Hej, witam wszystkich w kolejnym odcinku naszej przygody z figurkami Funko Pop. Dziś odcinek e, filmowo-popowy. E, tak jak, e, nie wiem, czy tak już pokazywałem, czy aku-, akurat, e, czy przy Indiana Jonesie. E, po dziś Mad Max. Mad Max był już z Funko, ale był ten Mad Max na Drodze Gniewu, czyli ta nowa, nowa wersja, a przed nami dziś klasyczny Mad Max. E, jedna z najlepszych w ogóle trylogii ever, oprócz Powrotu do przyszłości, czy, e, Drużyny Pierścienia, Władcy Pierścieni, czy, e, czy mm, Indiana Jonesa, e, czy Mumii, no nie, no Mumii to tak nie do końca, ale Obcego, e, to tak, ja trójkę, e, uznaję, także ta trylogia jest dla mnie fajna. E, także przed nami Mad Max, tutaj na okładce widzimy Mad Max ze swoim psem. E, i tu już pierwszy ból, no nie będzie psa niestety, nie wiem dlaczego, nie będzie psa. E, będzie Max Rockatański, tak, gdzieś podobno jest tam w scenariuszu, e, nie ma tego w filmie, e, Polacy uważają, że on ma polskie korzenie dzięki temu, z takich ciekawostek, ale to gdzieś tam tylko w jakimś skrypcie było. E, nikt tego do końca nie wie, to nie jest do końca polskie nazwisko, mimo że kończy się na ski, bardziej jest tam gdzieś podobno, e, z Czechami związane, ale no trzymajmy się tego, że to ma tam coś, e, z Polaka. E, są trzy części, tak jak widzicie na okładce jest dwójka, która chyba zdobyła największą, e, popularność, e, i ta dwójka, z tej dwójki właśnie będą, będą popy, jedynka, e, Mad Max, e, na drodze, e, nie, jak to się tam było, no Mad Max, ta jedynka, em, Mad Max jedynka jest bardzo mocnym filmem, bardzo twardym, e, zrobionym w niskim kosztami, e, i jest, jest naprawdę mocnym filmem, najrzadziej do niej wracam, może pamiętam. E, dwójka to dwójka, to jest naprawdę taki post-apo, no chyba numer jeden. E, I trójka, e, też pod kopułą, e, gromu, e, z Tiną Turner, też bardzo lubię, ale my będziemy mieli do czynienia z dwójką. E, I tutaj mamy też, e, jeszcze bohaterów i samego Maxa, który nam się nawet przyda za chwilę do pokazywania tego przy figurce. Tak prezentuje się, tak prezentują się o, pudełka. Są trzy figurki: Max, The Humungus i Wez. E, takie trzy figurki dostajemy i tak przedstawia się cała, cała ta seria. Jest jeszcze czwarta figurka, Ride, czyli pojazd taki z Mad Maxa. E, no nie pokażę wam jej teraz, bo nie ma jej tutaj na, na pudełku.
Ale no ja akurat jej nie kupiłem. Może gdzieś kiedyś wskoczy do mojej kolekcji. Dobra, mamy trzech, e, trzy figurki i już Wam o nich opowiadam. Zaczniemy może od samego Maxa, czy granego przez Mela, o, przez Mela Gibsona. Tu zrobimy trochę porządku. E, tak prezentuje się Mad Max. E, no można powiedzieć, że jest e, łudząco podobny, jeśli chodzi o, e, o, to, o ten strój. Naprawdę ten z okładki tutaj e, jest praktycznie identyczny. No i aż prosi się, żeby w komplecie był ten jego psiutek z tą apaszką, ale no niestety nie. Dostajemy tylko samego Maxa, e, wojownika szos, i to jest, to jest on. E, przyglądam się coraz bardziej i tutaj właśnie widzę nawet takie drobne szczegóły, jak ta brewka tutaj, która jest, e, brakuje tu włosów, jakby taką miał wygoloną, tak jak teraz zgadza się tutaj z tym obrazkiem. E, ten klucz, e, który ma tutaj uwieszony, e, gw-, chyba gwizdek, klucz, e, lornetka, także wszystko się zgadza. Tutaj także jest ta takie wzmocnienie kolana, bo on miał problem z tym kolanem, także taka, taka pseudoorteza takiego starego typu. No każdy, kto widział, wie, jak to wygląda. Także to jest tu z tyłu też jeszcze jakieś dwie, a już zabiorę może to, dwie jakieś takie e, torebeczki, e, rękawiczki bez palców. Także naprawdę Max prezentuje się zacnie i bardzo cieszę się, że, że Funko wypuściło te, te figurki, bo z nowego Mad Maxa jest to fantastyczne widowisko. Dzieje się tam multum rzeczy, że nawet tego nie do końca ogarniamy. Dużo kolorów, dużo wszystkiego, ale nie jest to dla mnie jakieś kino wybitne, ten scenariusz, to wszystko. No i ten Max tam sprowadzony do takiej, do takiego troszkę, można powiedzieć, singla, albo nawet takiego, no nie wiem, no jakby go, jakby nie potrafił mówić, jakby był, no poszło to według mnie nie w takim kierunku, w jakim powinno. Dla mnie Mad Max to jest Mel Gibson i, i zawsze tak zostanie. Chyba już tutaj nikt nie zrobi czegoś lepszego. Teraz na gdzieś tam ogłoszono, że będzie prequel chyba z Furiosą, czyli z tą, z którą gra Charlize Theron bez ręki, i że z nią będzie serial. No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
E, na razie Mad Max. Dobra, jedziemy z drugą figurką. Drugą figurką jest Wez. Wez, chyba tak, chyba Wez, tak to będzie. Będzie, pisze się po prostu Wez, czy Wiz, Wes, Wiz, e, czyli ten gość z takim charakterystycznym irokezem, taki główny e, przeciwnik, można powiedzieć, Maxa, który chce go dopaść, który chce go załatwić, taki, taki e, motherfucker naprawdę. E, I, I to, co jest dla niego charakterystyczne, czyli ta łysa głowa, ten tylko tutaj taki kawałeczek, kawałeczek zarostu, ten czerwony irokez, który jest naprawdę fajnie zrobiony, nawet z takim pochyleniem w jedną stronę. E, też ten strój z taką mini kuszą na, na, na rękawicy, e, z tutaj z taką, z taką, można powiedzieć, z ala zbroją, z piórami na ramionach. No, gość jest, jest naprawdę fajnie, fajnie zrobiony i od razu tutaj na pierwszy rzut oka wiemy, że to jest, że to jest ten gostek. Nie mam go tutaj chyba nigdzie na, na obrazku, e, ale no, każdy, kto oglądał film, go rozpozna. Dobra, i na koniec numer trzy, czyli e, Humungus, czyli taki Humungus to jest, jeżeli dobrze pamiętam, to taka, e, taki człeko, taki sztuczny człowiek, no taki ktoś, taki, taka, taka, taki twór, o, tak bym to nazwał. A tutaj jest to rzeczywiście twór, bo jest to gość, który ukrywa cały czas swoją twarz, ma takie poranione ciało, e, brakuje mu włosów. E, proszę, tutaj jest o tam tych kilka kępków. E, jest ta jego taka e, hokejowa maska. Cały jest tutaj taki po, poraniony, ma takie potężne, umięśnione, skoksowanie ciało, czy jest takim trochę, trochę a la Frankenstein, Frankensteinem. E, no, ta maska, no taki, takie skrzyżowanie takiego um, siła, takiego, no, takiego mięśniaka z, z, z takim sadomas, sadomaso, takim jakimś złolem, o, tak bym to opowiedział. E, tu też taka ciekawostka, bo ma taki założony gorset na szyję i ta figurka nie ma, nie ma obracanej, obracanej główki, także to pierwsze, co mnie tutaj zaskoczyło. O, jest ona na stałe tutaj tak sklejona i nie ma tutaj opcji obracania tej główki. A mi to akurat nie przeszkadza.
Fajna, e, fajna i od razu na pierwszy rzut oka widać, że to on. O, tutaj macie, e, o, jest jego odpowiednik. Tam się troszkę odbija e, na okładce. Także, no tam jeszcze bym trochę tutaj, no, no, taki, taki sadomaso, kulturysto, mięśniako, e, złol. O, <laughs> taki krótki opis mój. Dobra, tak prezentuje się nasza e, trójka z Mad Maxa. Może zrobimy tak, że tu postawimy Maxa, a po bokach postawimy tych dwóch, tych dwóch gości. O, tak. Dobra, widzimy ich wszystkich razem. Cieszę się, że, że ten Mad Max pokazał się idealnie. Gdzieś tam będą się prezentowali na półeczce e, razem z e, filmami i będą ozdobia, ozdobili moją kolekcję Funko. No i całe moje plany, które były, że przestaję kupować popy, że ograniczam się dość mocno, no poszły, jak to powiedział Siara, i wylądował. No, ale no co zrobić, kiedy kochasz ten film, kiedy jesteś wielkim fanem i nie wydając grubych tysięcy na hot toysy, czyli te, te figurki w ubraniach, czy na jakieś statuły półmetrowe, po prostu wydajesz kilkadziesiąt złotych, no chociaż to się i tak zawsze trochę uzbiera. Masz swoich ulubionych bohaterów, swojego ulubionego filmu, no jak można sobie to, sobie tego odmówić? No nie, nie wyobrażam sobie jako fan filmu, że nie miałbym figurek z Mad Maxa, jeśli mogę je kupić bez problemu i są naprawdę takie fajne. Dobra, będę już się streszczał, będę kończył. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że będziecie zaglądać na mój kanał, że klikniecie tam polub albo nie polub, że napiszecie od czasu do czasu jakiś komentarz i polecicie ten kanał znajomym, bo no jeszcze trwam, te kanały z popami gdzieś tam powoli poumierały, chyba wszystkie, wszystkie polskie kanały takie z popami pokazują się popy na niektórych kanałach, które są z inną, z inną głównym tematem, jak Brody z Kosmosu, czy nie wiem, kto tam jeszcze pokazuje popy. O, Czysta Kultura chyba też ma dużo popów, czasami gdzieś tam pokażą się popki u sfilmowanych, a tak to no, no Nie ma takiego kanału, gdzie chciałby wam ktoś pomarudzić o tych popach i nie tylko, bo mam też różne inne filmy i mam nadzieję, że też do nich zaglądacie. Dobra, czekam, liczę, że będą jakieś fajne komentarze, że coś napiszecie, że trochę dostanę wsparcia od widzów. Trzymajcie się i do następnego. Hej!